Dzisiejszy vlogmas miał być spokojny, ale jedziemy do Designer Outlet w Gdańsku i już czuję, że wyjdę z czymś, o czym w tym momencie nawet nie myślę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będą udane zakupy, czy jednak klasyczna wtopa. Hej widzowie, z tej strony Agah, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj jedziemy do Fashion House w Gdańsku. Na razie bez konkretnego planu, nie mam nic takiego, co chciałabym kupić w myśli, ale zobaczymy, czy może mi się coś spodoba. Jesteśmy już na miejscu i tutaj są takie piękne ozdoby. Wszędzie są choinki, światełka, wielkie bombki i nawet są sanie Mikołaja, w których można się usiąść. Tutaj dopiero jest ten vlogmasowy vibe. No i mały update, szczerze mówiąc nic nam się nie podoba. Jakość ubrań jest mega, mega średnia i wyglądają one, jakby były po prostu wrzucone do sklepów z całego roku, to co się nie sprzedało, no i jeszcze są na przecenie. Zobaczymy dalej, ale wątpię, że coś z tego wyciągniemy. Zakupy totalnie nie wyszły, nic nam się nie spodobało i chcieliśmy wyjeżdżać stamtąd jak najszybciej, ale żeby zresetować ten dzień i sobie poprawić trochę humor, pojechaliśmy dalej do Gdańska i teraz jesteśmy w Starbucksie, będziemy jedli pyszne śniadanko. Wróciliśmy już z Gdańska, ale ja się nie przebieram w wygodne ubrania, bo zaraz w sumie wyjeżdżamy, ale muszę otworzyć kalendarz adwentowy i pokazać Wam moje ulubione okienka, ulubione produkty z ostatnich dni. Moje pierwsze ulubione okienko z ostatnich dni to okienko numer siedem, w którym znajdował się mini balsam Sol de Janeiro o oryginalnym zapachu sześćdziesiąt dwa. To jest mój ulubiony zapach, mam nawet perfum, perfum, nie mgiełkę z tego zapachu. Bardzo, bardzo go lubię, ślicznie pachnie i cieszę się, że jest miniaturka, zawsze można sobie włożyć do torebki. Wtedy kolejne, naprawdę przydatne i fajne okienko. Jest to full size tusz do rzęs firmy Pupa Milano i ja bardzo lubię te tusze, bo mają fajną szczoteczkę, taką szczoteczkę, gdzie te włoski są malutkie i docierają do każdej rzęski i wtedy rzęsy są elegancko pomalowane i niezlepione.
I ostatnie ciekawe okienko jest to perfum od Ariany Grande. Jest to zapach Angel's Kiss. On jest ładny, podoba mi się, nie jest taki duszący, nie jest za bardzo kobiecy, chociaż ja mam wrażenie, że perfumy od Ariany ogólnie są dla każdego, nie są jakieś takie za mocne, ale ten jest bardzo fajny. I to były moje ulubione okienka z ostatnich dni. Napiszcie w komentarzu, czy te produkty Wam się podobały i czy też by były Wasze ulubione. Po tym cozy momencie w domu jeszcze pojechaliśmy do restauracji. Śniadanie prawie o dwunastej, teraz taka obiadokolacja, ale to jest to, czego dokładnie potrzebowaliśmy, a nie siedzieć w domu i jeszcze męczyć się z gotowaniem. Jest ciepło, bardzo przyjemne światło, takie przytulne, dużo ludzi, głośno, nie to co przed chwilą w domu, cisza i spokój, ale to jest fajna odmienność. Jak jesteśmy w tej restauracji, to prawie zawsze biorę to samo, jak dla mnie klasycznie, tagliatelle z krewetkami w takim fajnym, ostrym pomidorowo-grzybowym sosie, a moja mama odmiennie, ale klimatycznie, bo pierogi z kapustą i grzybami. Wróciliśmy z restauracji i teraz coś, na co czekałam od szóstego grudnia, czyli dekorowanie choinki.
No i tak się prezentuje moja choinka. Napiszcie, co o niej sądzicie. Nie jest to taka choinka z Pinteresta czy nawet z jakiegoś TikToka, ale jest moja i mi się podoba. A ja już leżę w łóżku, jeszcze sobie dopijam moją zimową herbatę. W ogóle nie miałam suszonej żurawiny i dodałam suszoną pigwę. Szczerze mówiąc, smak się nie bardzo zmienił, także nie ma żadnej różnicy. Ja zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić takich oraz innych vlogów. Jeśli dotarliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu pigwa, a ja przypnę Wam serduszko i będę bardzo wdzięczna, że oglądacie do samego końca. Życzę Wam miłego rana, południa, popołudnia, wieczora lub nocy i pa pa!